Psychologia ujawnia, że kiedy kobieta zaczyna odczuwać głęboki pociąg fizyczny do ciebie, zaczyna zmieniać najdrobniejsze rzeczy w swoim zachowaniu. Większość mężczyzn uważa, że oznaki zainteresowania seksualnego są głośne, oczywiste i dramatyczne. Ale w rzeczywistości, gdy kobieta naprawdę pragnie intymności, jej sygnały stają się subtelne, ciche, niemal ukryte. Według psychologów najbardziej wymownymi wskazówkami nie są wielkie gesty, ale drobne zmiany w zachowaniu, które większość mężczyzn przeocza, chyba że wiedzą dokładnie, na co zwracać uwagę. Te zmiany mogą wydawać się na pierwszy rzut oka niemal niewidoczne, ale niosą ze sobą głębokie znaczenie. Zacznijmy. Jednym z pierwszych sygnałów jest to, jak reaguje na ciszę podczas rozmowy. Zwykle ludzie spieszą się, aby wypełnić ciche chwile, ponieważ cisza może wydawać się niezręczna. Kobieta, która nie jest zainteresowana, będzie starała się szybko podtrzymać rozmowę, unikając bezruchu. Ale kiedy jej pociąg się pogłębia, to się zmienia. Nie boi się już ciszy. Pozwala tym pauzom trwać. Po śmiechu, po zdaniu, po tym, jak twoje słowa cichną. To tak, jakby rzucała ci wyzwanie, byś dostrzegł energię unoszącą się w powietrzu między wami. Ta tolerancja dla ciszy staje się swoistą intymnością, cichym sygnałem, że sama chwila wystarczy, bez słów. Napięcie seksualne często kryje się w tych pauzach, gdzie nic nie jest powiedziane, ale wszystko jest odczuwalne. Kolejna subtelna zmiana pojawia się w jej mowie ciała, jak przechodzi od postawy rywalizacyjnej do postawy współpracy. Kiedy kobieta po prostu szuka uwagi, może cię drażnić, wyzywać lub próbować przechytrzyć w rozmowie. To zabawne, ale wciąż jest w tym nuta rywalizacji. Jednak gdy jej myśli zaczynają skłaniać się ku intymności, jej energia słabnie. Zamiast próbować cię prześcignąć, zaczyna stawać po twojej stronie. Częściej się zgadza, kończy twoje zdania, rozwija twoje idee zamiast im się sprzeciwiać. To tak, jakby jej umysł po cichu zmieniał twoją pozycję, z przeciwnika w partnera. W końcu prawdziwa intymność nie polega na sprzeciwie. Chodzi o jedność, połączenie i płynność. Zauważysz również zmianę w jej podejściu do czasu. Obserwuj, jak reaguje na swój własny harmonogram lub zegarek. Kobieta, która nie jest zainteresowana, będzie trzymać się swoich planów, sprawdzając godzinę, wychodząc dokładnie wtedy, kiedy obiecała. Ale kiedy ją pociągasz, czas zaczyna się zakrzywiać. Zwleka, opóźnia wyjście. Znajduje drobne wymówki, żeby podtrzymać noc. Może mówić, że musi iść, ale jakoś zostaje jeszcze godzinę.
Pożądanie zmienia nasze poczucie czasu. To, co kiedyś wydawało się długie, nagle okazuje się zbyt krótkie. Jeśli jest gotowa stracić poczucie czasu z tobą, to silny sygnał pożądania. Kolejnym delikatnym sygnałem jest wybiórcze pokazywanie swoich niedoskonałości. Kiedy kobieta nie jest zainteresowana, ukrywa swoje wady tak bardzo, jak to możliwe. Chce wyglądać na zadbaną, opanowaną, nieskazitelną. Ale jeśli pragnie bliskości z tobą, pozwala, by drobne błędy umykały jej uwadze. Śmieje się niezręcznie. Pozwala ci zobaczyć swój rozmazany makijaż albo przestaje się martwić, czy jej włosy wyglądają idealnie. To nie przypadek. To podświadomy wybór. Bliskość wymaga szczerości, a szczerość oznacza niedoskonałość. Pozwalając ci dostrzec jej nieoszlifowaną stronę, daje ci przedsmak swojego prawdziwego, wrażliwego ja. To jej cichy sposób na powiedzenie, że ufa ci na tyle, by pokazać się bez zbroi. Zwróć też uwagę na to, jak dotyka przedmiotów wokół siebie. To jeszcze nie jest bezpośredni kontakt fizyczny, ale to rodzaj pośredniej komunikacji. Może ściska szklankę nieco mocniej niż zwykle. Przesuwa palcami po krawędzi stołu lub przyciska poduszkę, mówiąc. Te drobne gesty to sposób, w jaki jej ciało uwalnia nagromadzoną energię i napięcie. Psychologicznie przygotowuje się do intymności. Ćwiczy dotyk bez kontaktu. Jej ciało mówi to, co jej słowa wciąż skrywają. Możesz również zauważyć zmianę w sposobie, w jaki pomaga w rozwoju wieczoru. Zazwyczaj kobiety czekają, aż mężczyźni przejmą inicjatywę. Ale kiedy poczuje narastające pożądanie, zaczyna subtelnie sama kierować wieczorem. Może zasugerować zamówienie kolejnego drinka, zaproponować przeprowadzkę w inne miejsce lub mimochodem wspomnieć o czymś, co nie pozwala nocy się skończyć. Nie powie: zabierz mnie do domu, ale delikatnie otworzy drzwi, abyś mógł zrobić kolejny krok. Psycholodzy nazywają to preeskalacją, sposobem, w jaki subtelnie przekształca otoczenie, aby intymność wydawała się kolejnym, naturalnym etapem. Zmienia się nawet sposób, w jaki formułuje rozmowę. Kiedy skłania się ku intymności, przestaje zamykać tematy w sposób stanowczy. Zamiast tego pozostawia je otwarte. Może zadać pytanie, na które nie da się odpowiedzieć w pięć minut, albo wspomnieć o filmie, którego nie obejrzała do końca. Te luźne wątki to jej sposób na przedłużenie historii, zapewnienie, że połączenie będzie kontynuowane, najlepiej w bardziej ustronnym miejscu. To jej cichy sposób na zbudowanie mostu do następnego rozdziału bez konieczności wyjaśniania go.
Kolejnym silnym sygnałem jest to, jak zarządza twoją koncentracją. Kiedy nie jest zainteresowana, pozwala twoim oczom błądzić beztrosko. Ale kiedy cię pożąda, subtelnie zauważa, gdzie kieruje się twoja uwaga i zaczyna nią kierować. Może się wyprostować na tyle, żebyś zauważył wygięcie jej ramienia. Zatrzymaj się w taki sposób, aby twój wzrok przyciągnął jej usta. Dostosuj jej ruchy tak, aby twoje oczy podążały dokładnie tam, gdzie ona chce. Nic z tego nie jest przypadkowe. To celowe. Jej sposób na reżyserowanie sceny, kształtowanie twojego postrzegania i budowanie napięcia. Nie chodzi o domaganie się uwagi, ale o kierowanie twoją percepcją, sprawienie, że poczujesz to, co ona chce, żebyś poczuł. Każdy z tych sygnałów może wydawać się sam w sobie nieistotny, ale razem tworzą cichy język, wzorzec niewypowiedzianej komunikacji. Psychologia uczy, że pożądanie rzadko wyraża się poprzez odważne działania. Jest ono wplecione w najdrobniejsze szczegóły. Rzeczy, które większość ludzi pomija, gdy nie zwraca na nie uwagi. Jeśli więc zauważysz, że dobrze czuje się w ciszy, przechodzi od rywalizacji do partnerstwa, traci poczucie czasu, ujawnia niedoskonałości, bawi się przedmiotami, przedłuża wieczór, zostawia niedokończone rozmowy i subtelnie kieruje twoje spojrzenie. Nic z tego nie jest przypadkowe. To jej sposób na zasygnalizowanie gotowości bez konieczności mówienia o tym na głos. Prawda jest taka, że większość kobiet woli subtelność od bezpośredniej deklaracji. Nie dlatego, że chcą zmylić mężczyzn, ale dlatego, że te ukryte sygnały wydają się bezpieczniejsze, bardziej naturalne i o wiele bardziej intymne. Ujawniają jej pożądanie, dając jej jednocześnie przestrzeń do wycofania się, jeśli zechce. Dla mężczyzn, którzy uczą się zwracać uwagę, te psychologiczne wskazówki działają jak mapa. Pokazują, że pragnienie jest prawdziwe i żywe, zapisane nie krzykiem, a szeptem. Jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła, podziel się nią z innymi, którzy mogą uznać ją za wartościową. I nie zapomnij zasubskrybować i włączyć dzwonka powiadomień. Twoje wsparcie podtrzymuje tę podróż i pomaga nam dostarczać Ci więcej przemyślanych, poruszających duszę treści. Dziękujemy za oglądanie, za poświęcony czas i za Twoje otwarte serce. Niech Twoje relacje zawsze będą pełne szacunku, ciepła i prawdy.